W tym krótkim kursie omówimy bardzo ciekawe narzędzie, które umożliwia edycję stylów CSS na żywo. Skorzystamy z przeglądarki Chrome i musimy teraz zainstalować rozszerzenie o nazwie Stylebot. W tym celu przechodzimy do witryny Chrome Web Store i do wyszukiwarki w lewej kolumnie wprowadzamy właśnie Stylebot. Na liście wyników wyszukiwania wybieramy kategorię rozszerzenia i wtyczkę Stylebot. Teraz chcemy ją zainstalować, czyli musimy kliknąć na tym niebieskim przycisku Dodaj do Chrome. Po kliknięciu musimy potwierdzić, klikając na przycisku Dodaj w tym niewielkim okienku. Po chwili strona zostanie przeładowana, pojawi się komunikat: rozszerzenie Stylebot zostało dodane do Chrome. Możemy teraz to okno już zamknąć. Przejdźmy do jakiejś witryny, odświeżmy ją, aby nasza wtyczka mogła zadziałać prawidłowo i zauważmy, że tutaj obok paska adresowego pojawiła się taka niewielka ikonka wtyczki Stylebot. Po kliknięciu otwarty zostanie panel, który umożliwia edycję stylów CSS. Oczywiście zmiany wprowadzamy lokalnie, czyli będą one zastosowane tylko na naszym własnym systemie. To może spróbujmy umieścić kursor nad dowolnym elementem witryny i zauważmy, że pojawi się takie obramowanie w kolorze zielonym. Czyli teraz na przykład będziemy edytowali style dla logo, teraz edytujemy pozycję w głównym menu, a teraz na przykład ten pasek tytułowy, czyli słowo infolinia. Możemy teraz kliknąć jeden raz lewym klawiszem myszki i przejdziemy do edycji tego elementu, czyli jest to div, do którego przypisana została klasa title. Teraz dla takiego elementu, a właściwie dla wszystkich div z klasą title, możemy na żywo wprowadzać dowolne zmiany w stylach. Na przykład dla tekstu możemy wybrać domyślną rodzinę czcionek. Możemy ten tekst zmniejszyć albo powiększyć, wprowadzając jakąś wartość. Teraz użyliśmy 10 pikseli, czyli wszystkie elementy div z klasą title zostały pomniejszone. Oczywiście możemy wprowadzić wyższą wartość, na przykład 20 i te elementy zostaną powiększone. Potem możemy dowolnie wprowadzać pogrubienie tekstu, możemy dodać italic, czyli jego pochylenie, możemy wybrać wariant tekstu, czyli na przykład small caps albo normal. Potem mamy różnego rodzaju transformacje, na przykład taki tekst możemy zamienić na duże litery. Oprócz tego możemy dodawać różne style typu dekoracje, możemy określić wysokość linii czy odstępy pomiędzy znakami. Kolejny element, jaki możemy zmienić, to kolor tekstu dla wszystkich elementów z taką klasą. Możemy zmienić kolor tła, możemy dodać obramowanie, określić jego szerokość, położenie i tak dalej.
Potem mamy taką ciekawą grupę o nazwie Layout and Visibility i tutaj sterujemy widocznością elementów. Jeśli na przykład wybierzemy Hide, to zauważmy, że elementy tego typu zostaną ukryte, czyli przypisany zostanie do nich odpowiedni styl CSS. Zauważmy, że teraz pracujemy w trybie Basic, czyli takich podstawowych ustawień, podstawowych stylów. Możemy wybrać sąsiedni przycisk o nazwie Advanced, czyli style zaawansowane. No i tutaj możemy obejrzeć styl, który został wygenerowany. Oczywiście dotyczy on tylko tych elementów, które posiadają klasę title. Czyli użyliśmy font size z wartością 20 pikseli, użyliśmy bold oraz italic, czyli pogrubienia oraz pochylenia, potem mamy transformację tekstu z wartością uppercase, no i wprowadziliśmy kolor, czyli taki ciemny odcień niebieskiego. Teraz takie style możemy zapisać, a właściwie zapisywane będą one automatycznie wewnątrz tej wtyczki. No i popatrzmy na podstawową zasadę działania. Możemy teraz kliknąć w prawym górnym rogu, aby ten panel zamknąć. Te style zostaną zapamiętane. Popatrzmy, co się stanie, jeśli teraz odświeżymy witrynę. Zauważmy, że zastosowany zostanie nasz własny styl i za każdym razem, gdy ten adres strefa kursów otworzymy w przeglądarce, to będą stosowane właśnie te style, które nadpisaliśmy samodzielnie, czyli style, które zostały powiązane z tą witryną. Możemy jednak w każdym momencie je zresetować. Przechodzimy do naszego narzędzia Stylebot ponownie, przewińmy na dół, no i mamy dwie funkcje resetowania. Możemy zresetować tylko te elementy, które wyedytowaliśmy, albo po kliknięciu na przycisku Reset Page możemy zresetować wszystkie style dla tej witryny strefa kursów. Czyli wprowadzamy tutaj własny lokalny styl, który rozszerzenie będzie automatycznie wiązało z określonym adresem. Czyli dla strony strefakursów.pl możemy przypisać jakiś styl. Oczywiście możemy go zmienić dla dowolnego elementu na stronie. Na przykład możemy kliknąć tutaj na tym obrazku w logo i powiedzmy możemy wprowadzić border, czyli obramowanie. Wartość dotted oznacza linię kropkowaną. Dla obramowania możemy dowolnie modyfikować grubość, położenie oraz jego kolor. To może przejdźmy jeszcze teraz na chwilkę do ustawień tego rozszerzenia. W prawym górnym rogu musimy kliknąć na przycisku View Options, czyli zobacz opcje. Tutaj na przykład możemy włączyć albo wyłączyć ikonę narzędzia w pasku adresowym. Możemy uruchomić je za pomocą skrótu, który definiujemy w tym miejscu. Możemy wybrać, w jakim trybie narzędzie będzie domyślnie uruchamiane. Tryb podstawowy, zaawansowany albo tryb edycji CSS. No i tutaj wyraźnie widzimy style, które zostały zapisane. Oczywiście jest to witryna strefakursów.pl, ponieważ na tej stronie wprowadzaliśmy zmiany.
Jeśli mamy większą ilość takich stylów, to możemy nimi dowolnie zarządzać. Możemy je włączać, wyłączać, taki styl możemy edytować, albo możemy go także kompletnie usunąć, klikając na przycisku Delete. Takie usunięcie będziemy musieli potwierdzić, klikając na przycisku OK. No i rzeczywiście styl dla tej witryny został usunięty. Spróbujmy odświeżyć witrynę, no i zastosowana zostanie ta wersja podstawowa pobrana z serwera, ponieważ usunęliśmy ten lokalny styl zapisany w naszej przeglądarce. To narzędzie oferuje jeszcze jedną ciekawą funkcjonalność. Takie style możemy eksportować, importować i korzystając ze specjalnego serwisu możemy się tymi stylami dzielić z innymi użytkownikami. Wybierzemy teraz odnośnik Stylebot Social. No i zauważmy, że po chwili uruchomiona zostanie strona, na której udostępnione są style użytkowników. Takie style często dotyczą różnych popularnych witryn. Może wybierzmy zakładkę popularne i na przykład spróbujmy zastosować taki styl przeznaczony dla serwisu Wikipedia. Jeśli chcemy go zainstalować, to klikamy na tej niebieskiej ikonce, czyli zainstaluj styl dla rozszerzenia Stylebot. Zauważmy, że jest on przeznaczony dla serwisu wikipedia.org, czyli teraz taki adres będziemy musieli wprowadzić do przeglądarki. Wybierzemy polecenie wklej i otwórz. Wybierzmy angielską wersję serwisu. No i rzeczywiście tutaj został zastosowany ten styl, który pobraliśmy z serwisu Stylebot Social. Oczywiście cały czas pamiętajmy o tym, że zmiany wprowadzane są lokalnie, czyli dotyczą wyłącznie naszego systemu. Jeśli teraz przejdziemy do narzędzia, to będziemy mogli wprowadzać dalsze zmiany do tych stylów, czyli możemy zaznaczyć element, który chcemy edytować i później możemy wprowadzać dowolne zmiany. Możemy także wybrać polecenie Reset Page, aby zresetować style dla całej strony, czyli oczywiście teraz zostanie użyty domyślny zestaw CSS dla serwisu Wikipedia. Czyli mamy tutaj do dyspozycji bardzo ciekawe możliwości. Takie narzędzie może być bardzo przydatne podczas pracy nad naszą własną witryną. Może przejdźmy jeszcze raz do narzędzia Stylebot. Chcemy na przykład wprowadzić jakieś zmiany, czyli zmniejszymy sobie tutaj rozmiar tekstu, wprowadzimy na przykład 15 pikseli. Tutaj wprowadzimy sobie jakiś inny kolor, powiedzmy jasno-niebieski. No i potem możemy przejść do trybu zaawansowanego. Taki styl możemy teraz skopiować i możemy go wprowadzić na stałe do naszej witryny w dowolnym edytorze kodu. Czyli narzędzie oferuje rzeczywiście bardzo ciekawe możliwości. Nie musimy za każdym razem wprowadzać zmian na serwerze i nie musimy za każdym razem tej witryny odświeżać. Wszystkie zmiany będą widoczne na żywo.